Dawaj, Kuba! Nie to... Przekręcaj to!
Do trzymania. Kuba, próbuj Taiotoshi, porządnie uchwyt i Taiotoshi, Taiotoshi, Taiotoshi Ogoshi. No już, już ustaw się na stronę, ustaw się na stronę, Kuba, na, ustaw się na prawą stronę. No i teraz, teraz, teraz ma. Dobrze, do końca! Jeszcze raz. Uchwyt, uchwyt, Kuba, uchwyt, uchwyt, mamy uchwyt. Trzymaj uchwyt cały czas. O właśnie, dobrze, dobrze, nie daj z góry. Soi nagę z prostych nóg. Kuba, ale soi nagę z prostych nóg. Soi nagę z prostych nóg. Spokojnie, Kuba. Kuba, Ogoshi, soi nagę, Taiotoshi. I pierwszy musisz, pierwszy Kuba, pierwszy atak, pierwszy atak.
Łapie ataku!
Nie uciekaj, nie uciekaj, pcha się na ciebie, stoi nagę. Teraz Tajo. Ty stoi prostej nóg, tak jest. Na jest i pum, brawo.